Cześć, siemano, ja jestem Adi, a dzisiaj zagramy sobie w Farminga 22 na drugiej serii. Także co, dzisiaj jesteśmy ogólnie na sklepie. Widać, że trochę pieniążków mi ubyło z konta, 50 zł. Dużo czy mało, nie wiem. Jesteśmy na sklepie ze względu, bo kupiłem dwa kanistry <laughs> ropy, także jej. 40 litrów ropy sobie kupiłem. No za 50 zł nawet nie wiem, czy bym tyle kupił. No ale no cóż. Nie będę się kłócił. <laughs> Nawet bym 20 nie kupił. W tych pojebanych czasach. No ale cóż, dobra. Mniejsza o to. Ale piłujemy tego pick-upa. Dzisiaj będziemy siać pszenicę, no i w następnym odcinku będziemy ten, jak to się nazywa? W następnym odcinku będziemy brali się powoli za sprzedaż. Czyli to jest ostatni <laughs> odcinek z lata, już sierpień. Zasiejemy końcem sierpnia, można powiedzieć, pszenicę i później już widzimy się w odcinku zimowym, jak będę sprzedawał wszystko. Dobra, szybko dwójeczkę sobie zrobię. Łop. Dobrze, że nie gram ze sprzęgłem. Coś czuję, żeby było palone. Dobra. Zajedziemy sobie tutaj. Ciapka wyprowadzę. I co? Sierpień to nie miesiąc, w którym można siać tą uprawę. Aha! Dobra, zapomniałem. Pierwszy fail na dzisiejszym odcinku. No ale chociaż będzie śmiesznie, bo przewiniemy sobie czas na odcinku. Ta. To żebym przewinął sobie. Dobra. Lecimy. Uprawione jest, było orane, teraz kultywatorowane, no i ciapkiem teraz będzie się zasiew. Także pole mamy przygotowane dosyć ładnie. Sobie zobaczę, która godzina. No dobra, jest ta godzina. Ustawmy sobie na jedynkę.
Łączymy ciapka. Podnosimy. Tak, mamy zasypane w ogóle tą pszenicą. Później się dziwić, że tyle paliwa idzie, jak ja go katuję na dwójce. Dobra, pasami rozepniemy sobie, bo zapiąłem, żeby mi się nie wylało. Ani nic takiego. Dobra. No i myślę, że tyle powinno mi starczyć. Kolejny kanister zostanie <laughs> gdzieś na zimę. Także no. Dobra. Nie wiem, czy to jest... Ogólnie to powinien się zatrzymać. Teraz klik sobie przebić na polowe, no ale no cóż. Już nie będę tak dbał o tą realistykę. Ale piątkę sobie wbijemy i na piątce będziemy sobie siać. Tak, zamkniemy sobie klapę. Ciapkiem po haszyszach jakiś pojeździmy. No i co? Na czwórce. Dobra. I ty, piąteczka. Da radę piątką? Da radę piątką. Nie będzie tak chodził na full obrotach bynajmniej. A konny... Tu już siewnik był przygotowany i w ogóle. No i widzę, że <laughs> możecie zobaczyć, że to jest niezłe pole. Bo chociaż ja tylko na nim prasowałem. No ale to jest zajebiste. Zrobione elegancko pole. Nie powiem, że nie. Sarenki są na nim. Piękna sprawa. Sobie tam dziobają coś w ziemi przekulturowanej. No i dobra, lecimy. Te pszeniczki. Trochę będzie. Chociaż miał być chyba jęczmień. Raczej miał być ogólnie planowany owies tutaj. No ale stwierdziłem, że pszenica lepiej wyjdzie. No ale no cóż. Może się myliłem. No i co mnie cieszy, to to, że w piątek już będzie odcinek z <laughs> sprzedaży. No a wy... No i jestem ciekawy. Tutaj ta łączka jest moja, bo ogólnie to pole... Nie, tu już jest pod trójkę. Szkoda. Bo jakbym miał krowy, to bym sobie tu pokosił trochę. Zawsze jakieś tam trochę źdźbła trawy ten. Dlatego...
Dlatego specjalnie nie... Jak to się nazywa? Nie orałem tutaj tego zagajnika, bo chciałem już zaorać w tym sezonie. Ale stwierdziłem, że nie potrzeba takich wrażeń mi. No bo będę potrzebował sobie łączki gdzieś pokosić, no to sobie pokoszę. Przed domem mam trochę trawy do koszenia i tutaj i zasieję te jedno pole, 20 arowe. No i myślę, że coś tam z tych snopków siana będzie. No ale no cóż. Pożyjemy, zobaczymy. A oczywiście teraz nie wiem, która jest minuta odcinka. 7. To jak jesteś nowy, to zostaw subskrypcję, a ja was jeszcze zachęcam do zostawienia łapki w górę. Także no. Dobra. Tutaj muszę na chwilę coś zobaczyć. Dobra. Przepraszam, bo akurat jestem sam w domu i musiałem zobaczyć, kto przyjechał. A to był listonosz tylko. Także polecam. Dobra. Posiejemy sobie tę pszeniczkę. Ogólnie w ogóle tekstury tutaj jakoś ładnie wyglądają na tej mapie. Nie wiem, skąd je ma ten autor, ale no zajebiste. Także no. Że próbuję tutaj, ogólnie nie wiem, czy tłumaczyłem, no ale może w majówkę nie być tylu odcinków, ile powinno być. Czyli tych 3 w tygodniu, dlatego wolę tutaj ten cały tydzień sobie ponagrywać. Już na zaś. Znaczy nie na zaś, wolę je opublikować, ale żeby były. A w maju albo będą codziennie, albo już nie będą codziennie. Także to jest 50-50. Dobra. Nie wiem czemu, ale na tym polu też mi korci <laughs> zrobić łączkę. Bo tutaj jak jest te ładne, proste pole, to ja bym sobie zostawił Ogólnie zaraz wam pokażę, co ja bym zrobił. I jak ja widzę, możecie napisać w komentarzach, czy by tak w sumie pasowało. Bo bym tam tego pola sobie tak nie niszczył. No ale to dopiero po tym, jak zbiorę już tą pszenicę na tym polu. Chcę wam pokazać, jakbym chciał tu łąkę zrobić. No, tak jak teraz jadę tym paskiem, to by było na równo z polem, bo tak to by było ładne, równe pole. Nie licząc tego skosu, który idzie tu przed nami. To było ładne, równe pole, a tutaj bym sobie posiał trawę. Także, no nie wiem. Piszcie w komentarzach. Lepiej sołtys, napisz, jak uważasz. Ja tutaj się ciebie <laughs> dopytuję do takich ważnych spraw. No cóż. Dobra. Na wstecznym będę jeździł, bo tu <laughs> w sumie orałem też na wstecznym, kultywatorowałem, no agregatem też jeździłem na wstecznym. O, nie masz dostępu do tego terenu. No to fajnie, chociaż to jest moje pole. No ale cóż, nie masz dostępu, to nie masz. Tu ile? Tu z jedna belka okrągła by była z takiej trawy. Oj, ciężko widzieć. Przez ten siewnik się ciężko patrzy. Ale jeszcze tam z dwa sezony pociągnie. Nie jest aż taki zły. No minus 2 metry tylko bierze. No ale dla ciapka co większego bym mógł kupić? Poznaniaka 2,5 metra, z którym ty by przód do góry mu się podnosił. No i widzę, że mi nasion nie starczy na te pole. Nie no, ach ten polski klimacik. Sianie pszenicy za stodołą. Można, można. Zaraz pierdzielniemy sobie jakąś ładną miniatureczkę. I dam nawet w tytule ach ten polski klimat, bo to, no, można powiedzieć, że to jest nieźle polska seria.
Można tak to powiedzieć. Dobra, lecimy. Nieposionym. Nieposionym. Nie można, tak? I szóstkę daję. Capuję, capuję do góry. Dobra. Tak, tutaj mamy w sumie jęczmień. <laughs> To są te wrota. No ale z dwa worki się wrzuci. Tak fajnie to wygląda, jak tak wrzucam. Trochę jest realnie, ale nie aż tak za bardzo. Dobra. Ile mamy? O, 70%. No to proszę Państwa, mamy jeszcze dobry hektar do zasiania na tym siewniku. A i tyk, i mamy miniatureczkę. Jak ładnie, elegancko to wygląda. Kurczę, żebym nie powiedział, przydałby mi się <laughs> drugi ciągnik tutaj. Na razie sobie ciapkiem po prostu damy radę. Damy radę z ciapkiem. Będziemy mieć byczki i w ogóle to wtedy później się porozkminia. To może jakimś większym ciągniku. Jakiegoś, o, Zetorka. To by była luks maszyna. Kto wie, kto wie. Nikt tego nie wie. Dobra.
Nie wiem, trawę ogólnie posiejemy wiosną. Nie wiem, czy się opłaca <laughs> teraz siać trawę. Bo może bym szybciej pokos miał, a ja i tak nie potrzebuję tego pokosu tak szybko, bo przecież w zimę dopiero kupię bydło, więc i tak na wiosnę bym miał kolejne siano. Nie wiem, zobaczymy. Szkoda, myślałem, że do tych tunelików wlatuje pszenica albo chociaż jakieś ziarka, a to nic. To tak chodzi sobie, tak? Wsteczny mi wypadł. Dobra. Zajdziemy sobie tak jeszcze. Raz przy raz powinienem, kurde, siać, no ale już podarujmy to sobie. Jest 16 minuta odcinka. Dosyć fajnie. Fajnie. Elegancko. Nie ma problemu. Dobra, lecimy. I mamy posiane całe pole pszenicy. Jej. Trochę tego będzie. Pojedziemy naokoło, żeby nie jeździć posianym. Zrobimy sobie podróż życia. Jeszcze na szósty przepalimy 60, kurwa mać. Ciapka. Kurde, żebym się przyzwyczaił zawsze do 60, 60, ja tu ciapka mam. Dobra. O, proszę. Jeszcze nie wiem, czy pokazywałem, jak ładnie. Jakie ładne mam schody z rzepaku. Ładnie, elegancko. Do zbioru jest ten. Chwościków nie ma. Wiadomo. Ładna obsada też jest, no taka sobie. No. Żyć nie umierać normalnie, bym powiedział. Dobra, wrzucimy sobie piąteczkę. I tutaj w ogóle, tu te krzaki, to tam dupa. Tu jest dużo miejsca, tutaj mogę to trochę pokosić łąki.
Podwórko w siano nie będę robił, nie będę sobie syfu robił na podwórku. No cóż. Siewnik idzie oczywiście do stodoły, żeby nie stał na dworzu. Później będzie trzeba kupić naprawdę nowy siewnik <laughs> i znowu będzie musiał stać w stajni, w stodole. No cóż, ja się z wami w sumie mogę żegnać. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnych odcinkach. Siema.